Taka muzyka przygrywa nam w przypadku gry w Splatoon dwa bardzo często, ale to na szczęście nie jest jedyny utwór, który pojawia się w tej grze. Ze mną w recenzji jest...
Mateusz Zdanowicz.
Ja jestem Hubert Pomykała, jakby ktoś nie pamiętał. I zabieramy się za najnowszą pozycję ze stajni Nintendo, która zmierzała bezpośrednio na konsolę Nintendo Switch, czyli Splatoon dwa. Producentem jest Nintendo, wydawcą również Nintendo, wydawcą na Polskę jest czeski Conquest Entertainment. I ty grałeś bardzo dużo w pierwszą część. Ja grałem w pierwszą część, ale mniej, i to znacznie mniej.
Tak jest.
Natomiast y, jesteś weteranem, myślę, y, pierwszej części, tak zwanej jednej z pięciu gier, które pojawiły się kiedykolwiek na Nintendo Wii U.
No,
Y, ponieważ tej konsoli tak naprawdę praktycznie nikt nie miał, ona się fatalnie sprzedała. Splatoon dwa zmierzał od początku tylko i wyłącznie na Nintendo Switch i jest tym, czym powinien być Splatoon tak naprawdę na premierę. Natomiast jest tam rzeczy więcej, wszystko jest lepsze i bardziej dopracowane, ale pewne mankamenty jak najbardziej się pojawiają.
tak jest. I na początku też powiem, bo pojawiają się takie głosy, że to powinno być e, takie coś w stylu Splatoon w wersji Deluxe, tak jak mieliśmy Mario Kart osiem Deluxe. No ale w tym przypadku to mielibyśmy tą samą grę, tylko z, ze wszystkimi dodatkami, ewentualnie nowymi mapami. A tu otrzymujemy jednak, e, no to, to tak, to jest cały czas bezpieczny sequel bardzo, który nie zmienia praktycznie nic pod względem rozgrywki, podstawy rozgrywki, ale nowości jest na tyle dużo, że no i oczywiście trafia na zupełnie nową platformę, co też jest ważne, że jak najbardziej jakby jest usprawiedliwiony to, że jest sequelem i zupełnie osobną, odrębną grą.
Pełnoprawny sequel. Dokładnie tak, zgadzam się w stu procentach. Myślę, że zresztą to jest łatwa gra do wejścia na tej zasadzie, że mimo, że jeśli chodzi o zmiany, zmiany stricte w rozgrywce, czyli powiedzmy sposób strzelania kałamarzem, o czym za chwilę opowiemy, to Splatoon dwa jest pod każdym względem lepszą pozycją dla osoby, która nigdy nie grała w pierwszą część, bo tam jest po prostu więcej treści. Pierwszym znaczącym elementem jest kampania dla pojedynczego gracza. dziewięć godzin zajęła, z tego co mówiłeś, około.
Około dziewięciu godzin, tak. Niestety wadą Switcha jest to, że nie pokazują dokładnie, ile spędziliśmy czasu w grze, ale myślę, że kampania, tak zresztą też to, co inne osoby mówią, bo gra już zadebiutowała dwudziestego pierwszego lipca, o czym nie powiedzieliśmy na początku.
Tak, to prawda.
Więc już, już, tak, już ludzie zdążyli przejść kampanię, właśnie około dziesięć do dziewięciu godzin zajmuje ukończenie jej.
No, już kilka dni na rynku jest.
No i ona jest zrobiona w takim, to jest, ja to nazywam połączeniem platformówki i strzelanki, bo i to, i co ciekawe, skradanki momentami też, to jest ciekawe, ale nie będziemy spoilować gimmicków konkretnych leveli może.
Zgadza się. I skradanki również. Nie, nie, nie.
Natomiast jest to tyle fajna, że jest czymś innym niż multiplayer, bo niektóre shootery są takie, że po prostu robimy praktycznie to samo i w singlu, i w multi. Tutaj mamy właśnie taką zaletę tej kampanii, że są te właśnie elementy platformowe, których praktycznie nie ma w multi. To znaczy momentami czujemy się, jakbyśmy grali w Mario czy jakąś inną platformówkę, tylko z elementem właśnie malowania powierzchni. O czym też warto powiedzieć chyba na początku, bo podstawą rozgrywki jest właśnie kolorowanie otoczenia. To znaczy nasz, nasza postać ma na plecach zbiorniczek z farbą, tuszem, czy jakkolwiek to nazwiemy. I najważniejszym elementem jest właśnie pokrywanie podłóg i ścian naszym kolorem, bo dzięki temu możemy się szybciej poruszać w tej właśnie naszej farbie. No i atakujemy przeciwników też tym czymś, tym płynem.
Gra jest pod tym względem bardzo przyjazna, ponieważ zresztą na pudełku jest ograniczenie wiekowe od siódmego roku życia i wcale mnie to nie dziwi, ponieważ w tej grze tak naprawdę nie musimy do nikogo strzelać. Głównie chodzi o to, żeby zamalować jak największą powierzchnię swoim atramentem. A postacie, którymi się poruszamy, którymi gramy, to Inklingi. Inkling to jest pół człowiek, pół ośmiornica, to znaczy możemy w każdej chwili zmienić się w taką malutką, słodką ośmiorniczkę i z racji tego, że, że tusz pojawia się na ziemi pod nami, to możemy właśnie szybciej się w ten sposób poruszać. Również działa to w inną stronę, to znaczy jeśli ktoś postrzela nam swoim tuszem kałamarzem pod nasze nogi, to tracimy prędkość, no i automatycznie również no, tracimy życie w grze, mówiąc, mówiąc krótko. Do dyspozycji mamy bardzo wiele rodzajów broni. Już od samego początku mamy możliwość wybrania charakterystycznego dla siebie i dopasowanego do siebie stylu gry. Z tego co pamiętam, zaczynamy z normalnym, klasycznym takim karabinem, który strzela e, taką powiedzmy półautomatyczną serią pum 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 pum. Później możemy dobierać bardziej broń, która strzela wolniej, ale mocniejszymi strzałami. Mamy również wałki, którymi możemy dosłownie biegać z tymi wałkami i tak jak zamalowanie jakiejś powierzchni u nas w domu, takim wałkiem możemy szorować po powierzchni zarówno płaskiej, jak i pionowej. Poza tym wiadra, również tak, wiadra.
Tak, to jest nowość w sequelu.
Widziałem również pióro.
Tak, jest pędzel do malowania, czy tam pióro, jak to nazwiemy.
Tak. Pędzel czy pióro, również mamy podwójne e, karabiny, takie małe, przy, przyspieszając pistolety maszynowe, dokładnie.
Pistolety maszynowe. Jest też minigun, który bardzo powoli się rozkręca, ale strzela na duże odległości.
A pistolety maszynowe pozwalają na przykład na wykonywanie uników w powietrzu w stylu Matrixa, także
Tak, tak. I to też jest nowość, że właśnie z niektórymi rodzajami broni jest związana specjalna zdolność. Na przykład właśnie unik w przypadku pistoletów maszynowych, albo w przypadku snajperki to jest możliwość zachowania siły strzału, całego naładowanego jakby strzału. Możemy się po naładowaniu tego strzału zanurzyć w farbie, wynurzyć się i cały czas mamy tą moc pełną i możemy wtedy kogoś zdjąć jednym strzałem, więc to też jest fajna rzecz. Ogólnie arsenał jest, znaczy nie powiedział, bo tych rodzajów broni nie ma tam kilkadziesiąt, nie? To jest chyba tam w okolicach dziesięciu to się zamyka.
tak, tak. Ale każdy znajdzie coś dla siebie zdecydowanie, tym bardziej, że z czasem znajdujemy te same, te same e, rodzaje broni, które mają trochę inne statystyki, niektóre mają trochę większy zasięg, inne mają trochę słabsze obrażenia albo większe e, również prędkość, e, z którymi wydobywa się kałamarz z nich e, jest różna, także możemy całkowicie pod siebie dopasować nasz styl rozgrywki.
Rodzaje broni, ale mają inne...
Pod tym względem plus nad inną produkcją dla wielu osób na Nintendo Switch, czyli ARMS, gdzie nie dość, że odblokowanie broni było zupełnie randomowe, jak to się aktualnie mówi, czyli przypadkowe.
Mhm, tak jest.
E, mogliśmy trafić na, e, na rękawice bokserskie, których nigdy nie użyjemy, na dodatek postacią, której nigdy nie graliśmy. Tutaj możemy od samego początku e, kustomizować, przerabiać naszą postać pod nas własne upodobania, również dlatego, że możemy zmieniać oczywiście elementy ubioru. I tego to mój wesoły Inkling biega z czapką z daszkiem do tyłu i ma buty wspinaczkowe. Każdy z elementów ubioru również wpływa na umiejętności specjalne postaci. Te umiejętności specjalne również są bardzo użyteczne momentami, ponieważ kojarzą mi się z grami typu MOBA. Można wykonać wyskok do góry i uderzyć takim dużym atakiem obszarowym przeciwników. Również mamy rakiety, które są samonaprowadzające. O, Mateusz w tym momencie kiwa ręką, to znaczy, że się nie zgadza.
Czas, czas, bo troszkę, troszkę mieszasz jakby te umiejętności specjalne są związane z bronią.
Tak jest.
E, czyli nasz specjal, czyli właśnie tak jak powiedziałeś, może to być uderzenie w ziemię z wyskoku, może być jetpack, może być e, użycie jakiegoś super lasera farbowego, który strzela przez całą planszę i przez ściany.
A, masz rację.
No, więc to jedna rzecz, a z ubraniami są związane pasywne bonusy, czyli na przykład, że jesteśmy bardziej wytrzymali, szybciej się poruszamy.
Albo atak specjalny szybciej się ładuje.
Tak jest. I każdy, każdy element ubioru ma jakby... Im dalej, im mamy większy level, tym możemy kupować kolejne ubrania, które mają więcej slotów na te umiejętności. Im więcej czasu spędzamy w multiplayerze z danym ubraniem wyposażonym, tym jest szansa, że on, znaczy na pewno w końcu odblokuje kolejne umiejętności, ten dany element stroju. I one są przydzielane losowo, więc dzięki temu jakby mamy cały czas motywację, żeby kupować kolejne ubrania, nawet jeżeli mamy już cały zestaw z jakby tam ze wszystkimi umiejętnościami, na przykład czapkę czy jakieś tam buty, to i tak możemy sobie kupić kolejne, żeby zyskać inny zestaw umiejętności na nich. Więc to jest takie fajne, że cały czas mamy motywację właśnie, żeby kupować i powód, żeby kupować nowe ciuchy. To jest bardzo fajne, bo też przebieranie naszych postaci jest całkiem angażujące.
Dokładnie. Poza tym to jest bardzo rozbudowany system, który na dodatek został zaprezentowany w bardzo przystępny sposób. Więc myślę, że każdy się w tym jak najbardziej odnajdzie. Generalnie nowością również Splatoon dwa jest tak zwany hub, czyli miejsce, w którym zaczynamy rozgrywkę za każdym razem.
No też nie do końca.
No też nie do końca, no ale no, no w porządku.
Znowu ci muszę przerwać, no. Znaczy nowością jest y, wygląd huba, nie? Bo w jedynce też był taki hub, ale to był niby na Japonię stylizowany, na japońskie miasto.
A to jest Nowy Jork, tak jakby.
Tu mamy tak, Ink- Inkpopolis, Ink, nie, już nie będę tego wymawiał, bo tak, Inkopolis, y, czyli stylizowane na tam Manhattan czy Nowy Jork i możemy sobie z tego huba przechodzić do różnych sklepów, gdzie właśnie kupujemy ubrania, czy
Inkopolis, tak. Mamy również e, miejsce, w którym sprzedawane są e, hot dogi zrobione z kukurydzy.
tak, da, dają nam różne bonusy, jest też salon gier, gdzie możemy sobie wejść i zagrać w coś w stylu uproszczonego Guitar Hero, czy jakiejś tam gry muzycznej. Oczywiście dostęp do tych wszystkich atrakcji jest też dostępny poprzez wciśnięcie przycisku, nie musimy chodzić, że tak powiem, ręcznie, tak.
Z jednego pomieszczenia do drugiego wystarczy, że wciśniemy lewy albo prawy przycisk,
Ale to jest fajne, chodzenie po tym hubie jest fajne, bo spotykamy innych graczy, czy tam awatarów, awatary innych graczy.
nad którymi na dodatek pojawiają się no, ekraniki z jakimiś tam wypowiedziami albo z rysunkami, które mogą przygotować.
Pod tym względem Splatoon dwa jest niezwykle przyjazny dla gracza.
Tak jest.
Bardzo dużym minusem, jak dla mnie, tej gry, a raczej konsoli Nintendo Switch jest problem z połączeniem, ponieważ posiadam w swoim mieszkaniu Nintendo Switch w odległości jednego metra od PlayStation cztery, za ścianą w innym pomieszczeniu znajduje się router i PlayStation cztery bez problemu łapie mi połączenie, nigdy nie miałem żadnych lagów w tej grze, natomiast żeby pograć po sieci w Splatoon dwa, naprawdę jeśli uda mi się zagrać trzy e, mecze w tym pomieszczeniu, siedząc wygodnie na e, fotelu przed telewizorem, to jestem szczęśliwy. Ze wszystkich innych pojawia mi się błąd połączenia, zostaje wyrzucony, nie dostaję żadnego doświadczenia w związku z tym. Na dodatek pojawia mi się komunikat, że to, co, to, w to, w jaki sposób grałem, było bardzo zastanawiające, a później dostaję pięciominutowego bana.
Okej, za opuszczenie pewnie gry jakby, tak?
E, tak, za opuszczenie gry, dokładnie tak.
No ale mimo wszystko to jest jednak wada taka, bo na przykład ja nie mam w ogóle z tym problemów, to jest wada pewnie jakaś z konsolą.
Konsolowa.
Może nawet z twoim egzemplarzem.
Oczywiście, kiedy zabiorę sobie e, egzemplarz samego tableta, czyli samego ekranu konsoli do drugiego pokoju, postawię go i wezmę normalnie pad do ręki, to pod tym względem e, jak najbardziej da się w tę grę grać, również w wersji e, takiej, w której początkowo Switch został stworzony, czyli w wersji przenośnej całkowicie e, jest to możliwe, tylko że w tej wersji z kolei ta gra jest praktycznie niegrywalna. E, Można wszystko ustawić i wyregulować, natomiast w sytuacji, kiedy na przykład leżymy, to musimy, pomimo ciągłego resetowania kamery, co jest bardzo dużym plusem, musimy za każdym razem trzymać konsolę w jednej konkretnej pozycji, inaczej nasz, nasza postać potrafi się uchylić do tyłu albo popatrzeć w ziemię.
Chyba że wyłączymy sterowanie ruchowe. Wtedy problem może zniknąć.
Chyba że wyłączymy sterowanie ruchowe, tak jak ty robisz, grając zresztą na Pro Controllerze.
Tak, ja, ja gram właśnie Pro Controllerem, czyli tym drogim kontrolerze niestety, który kosztuje ponad dwieście złotych, ale musiałem kupić, bo grałem te splat testy na zwykłym kontrolerze Switcha. Bardzo mi się nie podobało ułożenie analoga prawego w stosunku do przycisków tych po prawej stronie, więc po prostu źle mi się grało. No ale jeszcze, jeszcze szybko o zawartości, bo tak powiedzieliśmy, że jest kampania i ona jest bardzo różnorodna i na pewno godna polecenia, jest lepsza niż w pierwszym Splatoonie.
To mi się akurat dobrze grało. Na dodatek każdą z misji musimy tak jakby odnaleźć, to znaczy
Tak. Są takie jakby hub worldy w, tych, w tym obszarze z misji.
tak, po, pojedyncze małe dzielnice tak jakby, które są zawieszone w powietrzu i dzięki temu, że strzelamy z kałamarza i możemy kombinować, wspinamy się na kolejne powiedzmy budynki i różne, różne przeszkadzajki tak zwane, po to, żeby dostać się do e, czajnika albo do kratki.
Mhm. I do, do konkretnych misji po prostu przechodzimy w ten sposób.
Tak.
Są też walki z bossami, jest ich w sumie chyba pięć. Są całkiem ciekawe i trochę lepsze niż też w pierwszej części. Niektóre się powtarzają, ale mają dodatkowe gimmicki bossowie z pierwszych części. Poza tym singlem całkiem różnorodnym i naprawdę satysfakcjonującym jest też nowość, czyli tryb kooperacji, w którym z trójką innych graczy możemy odpierać ataki ryb, zmutowanych ryb, czegoś w tym rodzaju, które wychodzą na nas z morza i są też w każdym takim, w każdej takiej potyczce jest też, pojawia się też kilka bossów i pokonanie każdego skutkuje tym, że upuszczają specjal-, upuszcza specjalne jajka, które musimy przynieść do koszyka. I to jest bardzo fajny do-, dodatek do gry, taka, takie uzupełnienie normalnej rozgrywki, przy czym wadą jest to, że on nie jest dostępny cały czas. Z jakichś powodów Nintendo sobie postanowiło, że koop będzie dostępny tylko w określonych godzinach. Na przykład dzisiaj, od, dzisiaj, dzisiaj przez dwanaście godzin, ale jutro w ogóle nie będzie dostępny. Następnego dnia przez pięć godzin, potem dwa dni przerwy, potem przez całą dobę. Jest to strasznie dziwne.
Generalnie problemy z czasem pojawiają się cały czas, mówiąc kolokwialnie, ponieważ w pierwszej części mieliśmy rotację map co cztery godziny. Polega to na tym, że kiedy chcemy zagrać rozgrywkę, to co te cztery godziny mamy dwie mapy do wyboru. W tym w wersji Splatoon dwa mamy dwie godziny i co dwie godziny zmieniają się mapy, ale tak czy inaczej nie ma możliwości, żebyśmy usiedli sobie na godzinę przed konsolą i zagrali przez pełne spektrum dziesięciu map, które są dostępne w trybie podstawowym, rozrywkowym, tylko mamy do wyboru tylko i wyłącznie dwie, dwie mapy, jedna po drugiej zazwyczaj jest rozgrywana, e, dlatego musimy jak najszybciej dobić dziesiątą rangę, żeby móc grać w ma- nowe mapy na trybie rankingowym. No i poza tym e,
Tak, przy czym w trybie rankingowym też są tylko rotacje, są i tam też są tylko dwie mapy, więc to jest strasznie dziwne.
tak, to jest, to jest moim zdaniem źle wyciągnięty wniosek, jeśli chodzi o Nintendo. Również denerwuje za każdym razem przydługie intro, które rozpoczyna się zaraz w momencie, kiedy trafiamy do Inkpolis, czyli na samym początku, kiedy tylko włączymy grę. Tam dwie panie siedzą sobie na swoich fotelach, jedna skreczuje i, i pokazują mapy, które, w którym będziemy grali i to trwa trzydzieści sekund, czterdzieści sekund, tylko że z każdym razem, kiedy to oglądamy, nic się w tym nie zmienia, to nie ma za bardzo sensu.
Prezenterki. Mhm. No.
W jedynce było gorzej pod tym względem, możesz powiedzieć?
Wydaje mi się, nie jestem pewien teraz, ale wydaje mi się, że to się pojawiało to intro za każdym razem, kiedy zmieniała się rotacja map.
Okej.
Natomiast jeżeli chodzi jeszcze szybko o multiplayer, bo są różne tryby rozgrywki. W podstawowym trybie, takim nierankingowym, jest tylko jeden rodzaj rozgrywki, właśnie zamalowywanie mapy, o to tylko chodzi, więc kto ma na końcu meczu dwuipółminutowego, to też jest, też jest fajne, że te mecze są krótkie, mi to się bardzo podoba.
Jest zamalowanie mapy. Tak, tak, dokładnie.
Kto ma więcej koloru na mapie, ten wygrywa. Jeżeli nabijemy dziesiąty level, to są też mecze rankingowe i tam już są trzy zupełnie inne tryby. Jest przenoszenie artefaktu, yy, takiej capture the flag powiedzmy, jest kontrola wieży, która się porusza przez całą mapę i też musimy ją przejąć, żeby jakby jechać na niej w stronę, w stronę bazy przeciwnika. Jest też zamalowywanie konkretnego tylko wycin-, wycinka lokacji, więc to jest też takie fajne, że w tych rankedach są zupełnie inne tryby. Chociaż też, no mówię, przez dwie godziny jest jeden tryb, potem to się zmienia, jest inny tryb i nie ma tej trochę różnorodności, jeżeli gramy krótko.
Prawdziwa gra zaczyna się po prostu po dziesiątej randze. E, reasumując i podsumowując, Splatoon dwa to w tym momencie e, Prawdopodobnie najlepsza pozycja sieciowa, jeśli chodzi o Nintendo Switch. Niesamowicie miodna rozgrywka. Wszystkie błędy można śmiało Splatoon dwa wybaczyć. Nieważne, czy będą rozwiązane, czy nie będą rozwiązane, ponieważ gra tak naprawdę jest dostarczona w bardzo dobrej formie. Możliwości kustomizacji i, i rozgrywki jest wystarczająco dużo. Nie sprawdzi-, nie zauważyłem ani żadnych spadków płynności. Graficznie jest naprawdę ślicznie. Zdecydowanie polecam. Ode mnie osiem. Chciałbym dać dziewięć, ale jednak te drobne przytyki mnie męczą. Poza tym, tak jak powiedziałeś na samym początku, to jest bezpieczny sequel, bezpieczna druga część. Chciałbym jednak troszeczkę więcej, mimo że to, co dostałem w Splatoon dwa, całkowicie mnie satysfakcjonuje.
Ode mnie też osiem na dziesięć, też chciałbym dać dziewięć za samą rozgrywkę, bo jest tak bardzo przyjemna. W każdym trybie, niezależnie od tego, w co gramy. Zamalowywanie przeciwników i mapy jest strasznie przyjemne.
To jest świetna gra właśnie na dziesięć minut.
Natomiast właśnie te, tak. Natomiast te drobnostki takie, które chwytamy się za głowę, co to Nintendo wyrabia i Nintendo nie umie w online, bo na przykład nie możemy, żeby wymienić broń, musimy wyjść z, matchma- z matchmakingu chociażby.
A właśnie, jest, jest jeszcze aplikacja na smartfony, która jest strasznie niedopracowana.
Żeby... Nie ma tak, nie ma normalnego voice chatu, trzeba używać aplikacji dziwnej na smartfony. Nie możemy też podejrzeć, jaką broń wybierają nasi towarzysze, żeby się dopasować, chociażby wybrać co innego, więc takie drobne rzeczy trochę denerwują, tak samo jak to rotacja, ale gameplay jest tak miodny i tak wciągający, że pomimo to mocne na pewno osiem na dziesięć.
No i dziękujemy Conquest Entertainment za dostarczenie nam kopii do recenzji.